Witam Was serdecznie w tym nowym materiale. Jest to filmik, który pojawia się dużo później niż planowałem to wcześniej, a wynika to z tego, że YouTube znowu mnie obdarował banikiem, także <laughs> bardzo mi przykro, nie wiem, czy uda mi się od tego odwołać, kiedy ten filmik będzie, ale po prostu go wrzucę, jak tylko ban zejdzie. Mam nadzieję, że to nie będzie w marcu, ale wątpię, bo tam chyba było na siedem dni, może uda mi się udać odw- odwołać od odwołania, ale to nie wiadomo, więc po prostu najwyżej będzie po Sylwestrze, jako pierwszy film po Sylwestrze właśnie, tydzień po Sylwestrze. No i mamy tutaj ten wielki rozgardiaż, bałagan posylwestrowy, który się w taki oto sposób prezentuje. Tam jeszcze w kartonie jest parę rzeczy. No i to są całe moje pozostałości właśnie po Sylwestrze. Dzisiaj to w ogóle jest yy, z minus chyba osiem w środku dnia, więc całkiem grubo. Zostawiłem kamerę na dwa trzy dni po Sylwestrze w samochodzie, ale na szczęście jak widać działa wszystko w porządku. Yy, no i yy, ja tu zaraz biorę się za robotę. Układam to wszystko, żeby zrobić pozostałości. Yy, I dlaczego jest ich tak dużo? Dlatego, bo nie udało się w tym roku zrobić noworocznego strzelania. Dlatego jako iż yy, po prostu w nowy rok, przez to, że dostałem bana, że byłem bardzo zmęczony od paru już dni, przez te problemy z barkiem i tak dalej, no generalnie miałem po prostu atak migrenowy w nowy rok. No i w sumie jeszcze nawet drugiego stycznia praktycznie nie wyszedłem z domu, tylko cały dzień przyleżałem. Ja mam rzadko ataki <laughs> migrenowe i to nie jest takie, wiecie, po prostu zwykły ból głowy, tylko naprawdę jest to dla mnie bardzo ciężkie. No i dlatego niestety zostało tak dużo pirotechniki. Jest to chyba rekord rekordów, jak chodzi o pozostałość staffu. Ale od razu mogę powiedzieć, że strzelanie w Sylwestra było epickie, po prostu było epickie. Spotkaliśmy całą ekipę, gdzie w ogóle też dużo ludzi strzelało poza nami, jak strzelałem u siebie w mieście. W ogóle były trzy grupki ludzi, którzy naraz odpalali w jednym miejscu petardy, później się z nimi zgadaliśmy trochę, no mega grubo będzie, mega fajnie, myślę, że mega myślę, że fajnie wypadły te materiały z Sylwestra. No i co, no zobaczcie tę kompilację po prostu już wkrótce, chociaż boję się trochę od YouTube, z YouTube'em, bo właśnie dostałem bana za jakieś strzelanie, gdzie wszystkie osoby były pełnoletnie, ale YouTube twierdzi, że to narusza bezpieczeństwo dzieci, bo tam ktoś był niepełnoletni, gdzie w sumie to totalnie jakby nie mają na to żadnego dowodu. Ja w sumie nawet mogę im, wiecie, wysłać, nie wiem, powiedzmy jakby moi znajomi dali mi, wiecie, zdjęcia dowodów, coś w tym stylu, żeby pokazać, że faktycznie wszyscy byli dorośli. No ale YouTube się argumentami nie przejmuje jakimikolwiek, no i tak to wygląda. Został tutaj też jeden karabinek, który mieliśmy odpalić w nowy rok i on był dla Bartka K z donate'ów, więc go też odpalimy na jakimś szkoleniu na pewno, będę o tym pamiętał. A dwa karabinki dla Piroszaleńca i mister Były został normalnie w Sylwestra odpalony, także spoko. No pokaz się udał, z tego będziecie mieli pewnie jako filmik, jako kolejny, a ja teraz lecę już z robotą, żeby zrobić z tym porządek, bo naprawdę jest tutaj duży Bałagan, a już nie chcę mieć dalej takiego właśnie bałaganu w pokoju, także układam to ładnie, no i widzimy się na podsumowaniu wszystkich moich pozostałości, tylko jak widzicie, moja kamera jeszcze sobie paruje, przez to, że no nadal po prostu mm, nie całkiem odtajała po wyciągnięciu z samochodu, a jednak minus osiem robi <laughs> wrażenie na elektronice. No i okej, po chwili dłuższej układania, tak oto się to wszystko prezentuje. No i jak wam mam być szczery, to powiem, że na to, co się spodziewałem, to wcale to nie wygląda tak źle. Myślałem, że zostało więcej tych rzeczy, widzę, że większość rakiet, większość rzymskich ogni została zdecydowanie odpalona. Poszło też bardzo dużo petard, no chociażby dwie i pół paczki właśnie szaraków. Więc no trochę było strzelane zdecydowanie. No i co wam jeszcze mogę powiedzieć do tego staffu, to że może nawet nie do staffu, tylko do strzelania sylwestrowego, to to, że <laughs> ze dnia będziecie mieli mega grube strzelanie, no bo właśnie na nich poszło większość petard. No i było tak dużo strzelania i wszystkiego, że niestety mi się i zaczęła kamera rozładowywać i skończyło się na niej miejsce, więc musiałem usuwać niektóre nudniejsze filmiki, żeby robić miejsce dla innych. Więc po prostu mm, są same najciekawsze rzeczy na tym strzelaniu, chociaż ten początek był taki, że się powoli rozkręcał, ale naprawdę to strzelanie dzienne było mega grube. Tylko tak jak mówię, przez strachu przed kolejnym banem i tak dalej, to nie wiem w sumie, czy od razu wam to szybko będę teraz dodawał, czy lepiej, żeby jeszcze trochę czasu nie minęło, ale to się zobaczy, to nieważne. No z petard, jak widzicie, nie zostało za dużo. Tutaj tak naprawdę e, tych dwóch paczek petard po prostu miałem to testować w nowy rok, no i ich nie przetestowałem i dlatego one zostały. E, To gdzieś mi się zapodziało po, po strzelaniu dziennym w samochodzie mi wypadły e, po prostu te F P trójki, miało być na karabinki i tak dalej, i tak dalej. No ale w sumie się nie udało. Tutaj tych petard miałem dwie paczki, więc w sumie dlatego została ich w sumie, bo to jest dwie trzecie, to nie jest pełna paczka, to jest dwadzieścia, a nie trzydzieści. No a te po prostu gdzieś leżały i też chyba miało zostać na nowy rok na strzelanko. O, widzicie, z drugiej paczki tych F P trójek nowych też jeszcze zostało pięć sztuk. Karabinek, tak jak mówiłem, miał być odpalony w fajnej miejscówce w nowy rok dla Bartka K, no ale to odpalimy sobie go na jakimś różnym strzelaniu po prostu, kolejnym albo coś. Parę singli, parę szaraczków, mm, tam paczka signalosów też się zapodziała, bo akurat ta jakoś po prostu odpaliłem ten nitrate i te signalosy już tak zostały. A tu jest ciekawa rzecz, że mm, tutaj <laughs> są petardy, które dostałem po strzelaniu od Pawła. Ja mu jakąś rakietę zostawiłem, on powiedział, żebym sobie wziął te kolpo, a że ich nie mam, no to sobie wziąłem, ale w sumie prawie ledwo to pamiętam, bo już mnie wtedy tak głowa w nowy rok bolała, jak odjeżdżaliśmy od Pawła, że że prawie, że tego nie pamiętam. No a przede wszystkim nad czym najbardziej ubolewam, to jest to, ile zostało yy, wyrzutnie, czy ubolewam, nie ubolewam. Yy, <laughs> tak czy jak to się odpali, czy teraz, czy, czy sobie poczeka na kolejnego Sylwestra. Yy, nie udało mi się w końcu sfinalizować tego projektu też na nowy rok, gdzie miała być właśnie wyrzutnia Styx połączona z, z tym oto finałem z wyrzutni psychoterapii, więc dlatego to zostało. A to E S O też miało zostać na nowy rok, a tych dwóch wyrzutni już po prostu o północy Nie miałem jakby, nie miałem po prostu <laughs> rąk, żeby to wziąć na strzelanie o północy, a później przez to, że się już gorzej czułem i tak dalej, to niestety już nie było żadnego późniejszego strzelania u Pawła, dlatego to zostało. No i tak to wygląda, więc całkiem grube pozostałości, aczkolwiek nie jest tak źle, jak myślałem. Myślę, że ponad połowa staffu została wystrzelana, tak czy inaczej, więc spoko. <laughs> Dosyć słaby rok pod względem strzelania to był i Sylwester, ale na pewno też go będę miło wspominał. No i co wam mogę powiedzieć, na pewno przyszły rok będzie grubszy. Także dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że się spodobał, że wam trochę wytłumaczyłem, co się działo i czemu tak było. No i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach, także siemaneczko.